Odcisk między palcami, a zrotowany piąty palec stopy, jak sobie z nim radzić? Zrotowany mały palec u stopy to częsty problem, w którym palec podwija się pod sąsiedni, czwarty palec. Taka deformacja powoduje wzmożone tarcie i ucisk, co prowadzi do powstawania bolesnych odcisków, zwłaszcza na zewnętrznej stronie palca lub w przestrzeni międzypalcowej. Problem ten dotyka zarówno kobiet, jak i mężczyzn, często w wyniku noszenia zbyt wąskiego obuwia, deformacji biomechanicznych czy nieprawidłowego ustawienia stopy. Brak interwencji może prowadzić do przewlekłych dolegliwości bólowych, pogłębienia się deformacji oraz konieczności usuwania odcisków, które będą nawracać. Aby skorygować tą deformację oraz unikać w przyszłości drażnienia uciskanych miejsc, zaleca się odpowiednią terapię opartą na tapingu, korekcji ustawienia palców i właściwym doborze obuwia. Jak działa ta terapia? Taping to technika polegająca na naklejaniu elastycznych taśm na stopę, które delikatnie kierują palec do właściwej pozycji. Taśmy działają na zasadzie biomechanicznego wsparcia, niwelują podwijanie się palca, pozwalają mu wrócić do naturalnego ustawienia. Regularne stosowanie tapingu poprawi układ palców, odciąża bolesne miejsca i zapobiega tworzeniu się nowych odcisków.